Cześć wszystkim, to ja, mister Nice. Dzisiaj mamy część drugą naszego szpitalu. Siu. Lecimy sobie tutaj. Yy. Dobra, nie umiem wyglądać na jednokratkowej linii. Ale dzisiaj ogólnie no, szkielet wygląda na razie tak. Tu będzie lądowisko dla helikoptera i tu jest taki ogromny szpital. I postaramy się go dzisiaj wypełnić i, <clears throat> i zrobić ten krzyż może czerwony. I może jakieś wejście sobie upiększymy. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, co się zrobi w trakcie. Ale najpierw wypełnimy sobie cały sufit. Po wypełnieniu sufitu zaczniemy sobie wypełniać ściany i robimy krzyż, tak raczej. No, dzisiaj możemy zrobić taki przedłużony filmik, zrobimy na sto procent taki przedłużony filmik. Jak zrobimy już dach, to zaczniemy sobie od Emeduelike Fake Torba Borba Usmes Maketeus Deus Kosmateus i Morele Bax od tylnej ściany. I pójdziemy z kolei koniec. O. I no właśnie. Okej, dach jest skończony. Tylnia ściana nadchodzę. Okej, okay. Dobra, jedziemy.
Okej. Hmm. Jak się nazywa? To jest takie. Yy, dobra, to już zostało na to. Yy, dobra. Przywitanie się z wami, zrobienie dachu i ściany trwa już cztery minuty. Nie wiem, po prostu dzisiaj zrobimy całość. Potem może sobie to no już poszło. Może sobie zrobimy tylko drugą. No może to być zrobimy tylko drugą. Lub tylko dwie. Znaczy zobaczymy potem na czas. Co no, tegoż budowy tego szpitali. Okej, okay, dobra. Nie wiem, zobaczcie, no tak jak już fajnie. Zobaczymy sobie potem na czas. Zrobimy czas. Zobaczymy na czas. I zobaczymy, czy zrobimy tą i tą, czy tylko tą jeszcze. W ogóle piszcie, to może mogę nagrać jakąś grę w telefonie, na przykład World of Warship, World of Tanks. Hmm. Może też nagramy telefonem FIFA. Piszcie, czy chcielibyście zobaczyć te gry. Może chcielibyście zobaczyć yy, Brawl Starsa albo jakieś challenge, zawody.
Mm, jedziemy, jedziemy. Dobra. Dzień. I mamy dzień. O, mam pomysł kalendarz. Co wy na to? Napiszcie w komentarzach. Czy chcielibyście zobaczyć odcinek ze skrótów klawiszowych. Okej, teraz mamy osiem minut. To jeszcze sobie zadanie przeczytamy. Albo objaśnię wam. Na przykład kawałek zadania, czym się buduje, czym się buduje i tak dalej. Sprint, uc, latanie, skoki.
Okej. dziesięć minut. Stawimy jeszcze długo. Sztukę. Jakie by to sobie stawić? Dobra, następnego odcinka ściana, ściana, lądowisko i będzie ślicznie. Teraz sobie zlecimy. We are the champions, my friend. Okej, jesteśmy na mojej statule. Nara. Na razie, na razie, nara, nara, carbonara. Z... A, no tak, prawie zapomniał. Lajczek, subik, yy, z dzwoneczkiem oczywiście, komentarz. I to tyle. Nara.